Marta Manowska jest prezenterką i dziennikarką, która rozpoznawalność w naszym kraju zyskała dzięki formatowi Rolnik szuka żony. W ostatnim czasie zachwyca w Sanatorium Miłości, teraz jednak pojawiła się wstrząsająca informacja o jednym z uczestników. Prowadząca we łzach opublikowała poruszające słowa. Marta Manowska przez lata swojej kariery współpracowała z różnego rodzaju mediami w całym kraju. Pracowała dla Polskiego Radia, była redaktorką, a od czasu do czasu pojawiała się nawet w serialach oraz teledyskach. Największą sławę jednak przyniósł jej format T V P, Rolnik szuka żony. Po kolosalnym sukcesie programu Marta Manowska ponownie zatrudniona została do prowadzenia Sanatorium Miłości. Dziś jednak Polską wstrząsnęła przerażająca informacja o śmierci jednego z uczestników formatu. Prowadząca ze łzami w oczach opublikowała poruszający, chwytający za serce wpis. Marta Manowska wzruszająco żegna uczestnika programu. Prowadząca często podkreślała, że z uczestnikami swoich programów łączy ją coś szczególnego. Wyjątkowo angażowała się w ich historię, wspierała ich w programie, starała się zrozumieć, poznać i pomóc w realizacji marzeń. Nic dziwnego, że nagła informacja o śmierci uwielbianego Cezarego Mocka sprawiła, że Marta Manowska jest całkowicie zdruzgotana. Czaruś, kochanie, byłeś jednym z najcudowniejszych ludzi, jakich w życiu poznałam. Zawsze uśmiechnięty, pełen energii, dowcipny jak nikt. Kopalnia wiedzy, doświadczeń, pomysłów i anegdot. Ale przede wszystkim byłeś wrażliwym, dobrym i pięknym człowiekiem. Mój telefon jest pełen wiadomości i pięknych sentencji od ciebie.
Tak bardzo wierzyłeś w miłość. Jakby człowiek bal się miłości, to jakby bal się żyć, kocham cię. Twoja Martynka, możemy przeczytać na jej koncie na Instagramie. Szokująca informacja o śmierci uczestnika Sanatorium Miłości Cezary Mocek od pierwszych chwil zyskał sympatię tysięcy fanów. Pokochano go za szczerość i otwartość. Bez skrępowania opowiadał o swoich słabościach, wadach i obawach. Wspominał czasem, że ma problemy zdrowotne, nikt się jednak nie spodziewał, że aż tak poważne. Informacja o śmierci sześćdziesięciosiedmiolatka pojawiła się dziś rano na profilu Sanatorium Miłości na Facebooku. Z niewypowiedzianym żalem chcielibyśmy poinformować o odejściu od nas Cezarego Mocka, jednego z dwunastu uczestników programu Sanatorium Miłości. Cezary na każdym kroku udowadniał, jak był wyjątkowym i niepowtarzalnym człowiekiem. Szczerym, bezpośrednim, niezwykle ujmującym. To ktoś, kogo trudno było nie obdarzyć sympatią od pierwszej chwili, pierwszego spotkania. Cezary potrafił oczarować nie tylko swoich partnerów z programu, ale też jego ekipę oraz wszystkich tych, którzy mieli przyjemność i zaszczyt się z nim spotkać. Dzisiaj ból i smutek towarzyszy nam wszystkim. Odszedł ktoś, kto na długo pozostanie w naszej pamięci i naszych sercach. Dobranoc Cezary. Mogliśmy przeczytać.